Cześć, witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Drax, a to jest Final Earth 2, najlepszy city builder od czasu City Skylines. Tak, nie przesłyszeliście się, jest to city builder i to jeden z tych topowych, chociaż może nie wyglądać. Gra, która bierze człowieka totalnie z zaskoczenia. Zupełnie nie spodziewamy się, że to będzie coś bardziej złożonego, a zarazem mega, mega grywalnego. Jest to tytuł, który możecie znaleźć na grach przeglądarkowych, flashowych typu Kongregate czy innych Armor Games chyba tam widziałem. Ale przede wszystkim ja ten tytuł odkryłem na urządzeniach mobilnych, a konkretnie na Androidzie. Wkrótce także zapowiedziana jest wersja Steamowa, natomiast szczerze powiedziawszy, o czym dzisiaj chcę Wam trochę opowiedzieć, wydaje mi się, że nie będzie ona lepsza od wersji mobilnej, dlatego że jest to jeden z tych rzadkich przypadków, kiedy tworzy się gameplay pod sterowanie i o ile zazwyczaj urządzenia mobilne ograniczają nas w tym ekranie dotykowym, nie możemy precyzyjnie czegoś wyznaczyć, do zręcznościówek się bardzo źle nadają, ale także do strategii. Zazwyczaj zauważcie, że jeżeli mamy przeniesione tytuły, nawet właśnie city builderowe, bo jest kilka takich tytułów na urządzenia mobilne typu Android, które próbują naśladować na przykład właśnie wspomniane City Skylines albo po prostu kultowe SimCity, ale ponieważ jest to rzut izometryczny, ponieważ jest tam dużo takich precyzyjnych kliknięć związanych z tym rzutem izometrycznym, który trochę komplikuje i wymaga większej precyzji klikania, to niestety na ekranie dotykowym one się nie sprawdzają. Co innego Final Earth 2. To jest tytuł, który spokojnie, moim zdaniem, mógłby wyjść na konsolę Nintendo i kosztować kupę szmalu i byłby uznawany za jeden z najlepszych tytułów na konsolę przenośną Nintendo. Dowolną, czy to jest 2DS, 3DS, czy jakakolwiek wcześniejsza wersja. Dlaczego tak jest? Dlaczego tak bardzo zachwalam Final Earth 2, w które notabene gram od kilku dni i bawię się po prostu fenomenalnie, wyśmienicie. Jeżeli lubicie budować, obserwować swoje królestwo, tudzież w tym wypadku Mega City bym powiedział, miasto, to jest to bardzo fajny tytuł. Jeżeli lubicie różnego rodzaju udoskonalanie tego, co już zbudowaliście, podkręcanie, podrasowywanie, układanie tego, po prostu no, bawienie się kreatywne, a zarazem obserwowanie symulacji świata, to jest to tytuł po prostu super. Dlaczego tak bardzo się podniecam, dlaczego tak bardzo zachwalam ten tytuł? Jest to, tak jak powiedziałem, gra, która została niemalże stworzona. Być może pierwotnie była to gra flashowa, podejrzewam, że mogło tak być. Natomiast faktem jest, że po prostu ta gra jest stworzona pod ekran dotykowy i pod granie na telefonie. Po prostu. Dlaczego? Dlatego, że jest to tytuł 2D, gdzie nasze miasto wyjątkowo różni się od tego oklepanego schematu, który wymyśliło genialne skądinąd SimCity, ale od początku w zasadzie lat 90., kiedy SimCity powstało, większość city builderów po prostu jest na jedno kopyto. Powiedzmy to sobie szczerze, większość city builderów jest kopią SimCity i po prostu na różne sposoby trochę zmienia grafikę, trochę zmienia jakieś tam detale, może rozbudowuje mechanikę na bardziej nieco złożoną, ale w zasadzie to są wszystko kopie SimCity, bardziej lub mniej udane. Tutaj twórcy czy twórca, bo nie wiem w zasadzie ile osób pracowało nad tym tytułem, podejrzewam, że mógł być to jeden człowiek. Zazwyczaj takie genialne perełki są dziełem jednego człowieka. Stworzył grę oryginalną, grę, która się troszeczkę różni od typowych city builderów, ale nie na tyle, żebyśmy się czuli pogubieni i nie wiedzieli, jak w to w zasadzie grać. Mamy tutaj typową mechanikę wydobywania czegoś. O, w zasadzie to można powiedzieć, że wydobywanie nie jest takie znowu typowe dla gier typu SimCity, bo o ile od czasu do czasu mamy jakieś złoża, na przykład w City Skylines złoża ropy, złoża węgla i tak dalej, natomiast większość city builderów nie koncentruje się na aspekcie dostarczania surowca aż tak bardzo, co na stworzeniu takiej wewnętrznej głównie mechaniki działania miasta. Tutaj mamy na początek troszeczkę surowców i od nich zaczynamy. Mamy drewno oraz kamienie i one służą nam do zbudowania pierwszych domów i stworzenia podwalin pod naszą infrastrukturę. Dalej stopniowo komplikujemy ten system, ponieważ tworzymy coraz bardziej złożone łańcuchy zależności, ale tutaj moim zdaniem jest po prostu świetne rozwiązanie, wyważenie tego wszystkiego, bo z jednej strony gra stopniowo odsłania przed nami nowe budynki, nowe sposoby na zwiększenie wydajności, produkcję większej ilości zasobów, wprowadza nowe zasoby, które są przetworzeniem wcześniejszych i tak dalej, i tak dalej. Jest to dość złożone, ale jednocześnie wcale nie przekomplikowane. Ta gra jest bardzo mocno chilloutowa, można spokojnie w nią grać, po prostu relaksując się. I chyba o to troszeczkę czasami chodzi na telefonie.
Albo nawet jeszcze słuchać sobie w tle może audiobooka, chociaż tutaj też muszę przyznać, że sama muzyka w grze jest taka relaksująca i bardzo przyjemna, więc ten tytuł dla mnie jest bardzo fajny na przykład przed snem. Ja bardzo lubię sobie coś zagrać właśnie przed snem albo w jakichś tam wolnych chwilach dnia, kiedy chcę się położyć na kanapie, zrelaksować. Wtedy właśnie odpalam ten tytuł. No i przyznam, że wsysa mnie na dość długo. Ostatnio było tak, że trochę zarwałem nocki od tej strony, że powinienem już spać, ale właśnie <laughs> grałem Final Earth 2, ponieważ ta gra ma w sobie ten czar i tą przyjemną mechanikę, która, jak to się mówi, jeszcze jedna tura. To jest gra co prawda nie turowa, ale ma dokładnie ten sam efekt. Jeszcze jeden domek postawię, jeszcze może tutaj zoptymalizuję produkcję troszeczkę. Jeszcze dobuduję tutaj park i poobserwuję, jak to wpływa na zadowolenie mojej ludności. No po prostu nieprzerwana zabawa, nieprzerwany fun. Do tego mamy wspomnianą grafikę 2D i to jest dobry czynnik, dobry pomysł. Mamy rzut z boku, wyjątkowo. To nie jest, można by pomyśleć, że jeżeli nie będzie rzutu izometrycznego, to może będzie rzut z góry. Prawda, kiedyś w latach 90. część gier właśnie bazowała na rzucie z góry, a tutaj mamy rzut z boku i obserwujemy, w zasadzie gra w pewnym sensie jest dużo, dużo, dużo bardziej rozbudowaną wersją bardzo starej gierki SimTower. Kiedyś w latach 90. Właśnie była taka gra SimTower, gdzie budowaliśmy wieżowiec, dokładając kolejne pomieszczenia i tworząc po prostu taką przestrzeń, i przestrzeń biurowe i różnego rodzaju inne zależne. O ile SimTower było ciekawym takim bajerkiem, to nie była ta gra moim zdaniem jakoś super, super rozbudowana, chociaż i tak dużo fajnie się w nią grało. Wtedy w zasadzie, kiedy ona była nowością, to była całkiem fajna. Natomiast kilka lat temu próbowano wskrzesić ten pomysł i zdaje się powstała właśnie taka analogiczna gra, która nikogo chyba nie zachwyciła. No mniejsza o to. W zasadzie mamy tutaj po prostu też rzut z boku, przy czym zamiast jednego wieżowca budujemy całe miasto. I tutaj też fajna sprawa, możemy grać w trybie kreatywnym, ale przede wszystkim w trybie kampanii mamy przechodzenie kolejnych map, dość długie. Ja w tym momencie jestem dopiero na drugiej mapie, ale gram już całkiem, całkiem sporo, całkiem długo. Zazwyczaj te mapy mają po prostu cel do wykonania.
Ja w tym momencie mam osiągnięcie pewnego poziomu szczęścia mojej populacji. No i przyznam, że mam gigantyczne miasto i ten poziom szczęścia jeszcze nie wzrósł dostatecznie. I zupełnie mi to nie przeszkadza, bo w zasadzie właśnie bawię się w rozbudowę miasta i ten poziom szczęścia on zazwyczaj oscyluje u mnie tak bardzo blisko tej granicy górnej do przejścia mapy, ale jakoś tak też się bardzo nie śpieszę, żeby go na maksa podciągać. No i wykonujemy właśnie takie zadanie, po czym dostajemy możliwość rozegrania nowej mapy w nowym świecie. Jak do tej pory było tak, że po prostu nowe mapy też wprowadzały nowe elementy mechaniki. Więc nie zdziwię się wcale, jeżeli odkryję jeszcze większy poziom skomplikowania, a już teraz on jest w zupełności dla mnie wystarczający. Gra ma całkiem sporo budynków i całkiem sporo zależności, po prostu jest takim przyjemnym <clears throat> klikerem w tym dobrym sensie, że po prostu klikamy sobie na ekranie, dobudowujemy coś, przesuwamy, oglądamy nasze dzieło i tak dalej, i tak dalej. Bardzo przyjemny balans, który nie sprawia, że jesteśmy zestresowani, bo zaraz zbankrutujemy. No przynajmniej ja może nie mam tego problemu w grze i nie zauważyłem, żeby była bardzo trudna, jeżeli tylko w miarę dbamy o to, żeby obserwować wskaźniki, jak nam coś spada w dół, to budujemy odpowiednie potrzebne rzeczy, no i w zasadzie jest ok, przynajmniej z tego, co zauważyłem. A więc chcę Wam polecić ten tytuł. Na telefonie możecie go ściągnąć za darmo, za darmo. I tutaj, jeśli chodzi o możliwości płatności premium, to powiem tak. Gra naprawdę nie ma żadnych wymagań, ani żadnych przeszkadzaczy w postaci na przykład natrętnych reklam, jak większość gier mobilnych. Nie ma takich rzeczy. Natomiast ma opcję wykupienia premium. I co to premium robi? To premium w zasadzie nic nie robi. Słuchajcie, jest w grze taka możliwość zboostowania. Klikamy co pewien czas, odnawia nam się taki przycisk boost i możemy go kliknąć i wtedy dostajemy jednorazowo kilka losowych surowców. Natomiast dostajemy ich tak mało, że nie ma to w zasadzie znaczenia dla rozgrywki. No i w wersji darmowej ten boost jest po prostu, klikamy i mamy wtedy reklamę. Ale tak jak powiedziałem, ja skorzystałem z niego dwa razy. Dwa razy po prostu dla testu i tyle, bo stwierdziłem, że nie mam potrzeby oglądania reklam i to nie zmienia w ogóle jakby tempa rozgrywki, nie daje mi to jakiegoś takiego jak większość gier mobilnych, gdzie musimy wręcz klikać w reklamy, żeby w ogóle mieć dostatecznie dużo na przykład surowców, żeby coś zbudować. Tutaj absolutnie tego nie ma. Tutaj naprawdę ktoś pomyślał Chcę wrzucić fajną grę, dam tę opcję premium, ale na zasadzie, jeżeli ktoś chce mnie wesprzeć, to z tego skorzysta i tyle. No i premium właśnie sprawia, że ten przycisk boost już nie działa na reklamę, tylko po prostu odnawia się co pewien czas, możemy go kliknąć i nie mamy żadnej reklamy. Poza tym dodaję jeszcze jedną rzecz w postaci podglądu, premium dodaje rzecz w postaci podglądu ścieżek poruszania się ludności. Natomiast jest to znowu opcja niepotrzebna, ona nie jest wymagana do tego, żeby grać skutecznie, bo w zasadzie i tak ta ludność po prostu, no budujemy tam, gdzie możemy, mniej więcej budujemy rzeczy koło siebie, te, które są potrzebne, ale ta ludność i tak będzie łazić i migrować i w zasadzie nie mamy potrzeby śledzenia, jak poszczególne ludziki gdzie się poruszają, natomiast jest to dodatkowy jakiś tam ekran informacyjny, jeżeli go mamy, możemy sobie zobaczyć i możemy się mniej więcej zorientować w optymalizacji częściowo naszego świata, ale tak jak mówię, tylko częściowo, bo to nie jest tak, że to jest od nas bardzo zależne. Tak naprawdę w tej grze też ważne jest, żeby budować środki transportu, bo ludność się po prostu dużo przemieszcza, jak zresztą w typowym mieście, gdzie rzadko jest tak, że wszystko jest pod ręką, zazwyczaj jednak się gdzieś tam jeździ i coś się robi. I to w zasadzie tyle z tego, co pamiętam, jeśli chodzi o to, co daje premium. Premium kosztuje 20 chyba 3 czy 4 zł, jakoś coś koło tego. Ja powiem szczerze, kliknąłem i kupiłem po pewnym czasie grania, dlatego, tylko i wyłącznie dlatego, że postanowiłem wesprzeć twórcę, ponieważ uważam, że to jest świetna gra. Takie gry spokojnie mogą być płatne, w sensie takim, że to nie jest jakaś tam popierdółka, gierka po prostu na odwal się, to jest pełnoprawny tytuł, który świetnie się sprawdza na ekranie dotykowym. Na myszce i na po prostu wersji PC-towej podejrzewam, że to będzie po prostu ok. Natomiast ja osobiście gry, które wiążą się z pewnym takim obserwowaniem świata i takim, powiedzmy, nie za dużo robimy szybko różnych czynności. Ja bardzo sobie cenię, jeżeli one są na urządzeniach mobilnych, bo ja mogę to zrobić leżąc na kanapie, a nie muszę siedzieć przy kompie i po prostu klikać, tylko mogę to zrobić w dowolnym miejscu i bardzo uważam, że to jest tytuł dostosowany do tego, żeby grać na telefonie, więc tutaj serdecznie polecam. Tyle z mojej strony. Mam nadzieję, że materiał się spodobał. Jeśli tak, kliknij łapkę w górę. Czytam Wasze komentarze, więc jeżeli graliście, jeżeli chcecie podzielić się wrażeniami, jeżeli możecie polecić jakiś ciekawy tytuł tego typu, na przykład w nawiązaniu właśnie do tego materiału, też czytam Wasze komentarze i bardzo chętnie skorzystam z Waszych porad oraz wszelkiego rodzaju po prostu podsuniętych ciekawostek. Do usłyszenia, trzymajcie się ciepło, cześć!